Dzisiaj trening przełajowy, ale nie będę mówił o przełaju, nie będę mówił o tym rowerze, ale powiem za to kilka słów o tym rowerze, bo to jest jakiś, jakiś kosmos, po prostu a, to jest niesamowite. E, projekt e, roweru dla kaszojada e, Retro M T B a la gravel skończony właściwie. Jeździ. Ktoś pytał, czy to jeździ. Jeździ. I to jak jeździ, to jest w ogóle, to jest w ogóle jakiś kosmos. No trochę to waży. Troszkę to waży. Teraz tak, jakby to ładnie podsumować. Bo jestem, jestem w szoku generalnie. Mój pierwszy rower szosowy, jaki kupiłem, to było chyba sześć czy siedem lat temu. To był Giant O C R, którego kupiłem za około siedemset złotych, taki stary O C R, e, po którego pojechałem osobiście do Łodzi. Jest takie miasto Łódź, nazywa się tak samo jak, jak coś takiego, czym pływa się po wodzie, ale jest takie miasto Łódź. Pojechałem tam, odebrałem ten rower osobiście, pogadałem z e, byłym właścicielem. E, gość też był mocno zakręcony na szosy i tak dalej. I tak zaczęło się jakby moje szosowanie i, i skończyłem tu, gdzie jestem, znaczy jestem tu, gdzie jestem, jeżeli chodzi o rowery szosowe, jeżeli chodzi o baranki. Nie? siedem stów. I ten rower wkręcił mnie w ten cały szosowy, gravelowy, przełajowy świat. I, i to był mega fan, to był, to był, to był mega początek i nie trzeba było wiele. Ten rower, nie patrzcie na siodełko, ale jest wart naprawdę mało. Siodełko jest więcej warte niż rower, niż cała reszta roweru. <laughs> Ale miałem takie siodełko po prostu na zbyciu, dlatego założyłem, więc, więc halo, jest jak jest. Pedały też miałem na zbyciu, to są takie, takie. E, w każdym razie siedem stów. Dobra, ten rower kosztuje, nie wiem, nie wiem ile on jest wart. O, rower jest wart czterysta złotych może. E, takiego starego M T B K można kupić za cztery stówy. E, oczywiście tam dorzuciłem trochę na opony, gdzieś tam linki, manetki, coś tam, ale to są, to są naprawdę niskobudżetowe sprawy. To ile radości, przyjemności z jazdy daje ten rower, To jest niesamowite. Jeżeli policzymy sobie stosunek ceny, wartości sprzętu do radochy z jazdy, to to jest nieporównywalne z, z, z szosą na top karbonie, na, e, na nie wiem, full elektroniku i tak dalej. Chociaż i, i wiem, że za miesiąc pokażę wam fajną szosę na karbonie, na elektroniku i, i powiedziałem za dużo, ale, ale to ile, ale stosunek ceny do frajdy z jazdy jest w tym rowerze dużo, dużo lepszy niż w topowej szosie za, nie wiem, dziesiątki tysięcy złotych. E, <laughs> i, i poważnie, trochę ten marketing e, i jakby, może nie tyle marketing, co, co, co jakby taki owczy pęd dążenia do tego, żeby było szybciej, żeby było lepiej, lżej i w ogóle sprawia, że zapominamy o tym, że takie proste rzeczy mogą dać tyle radochy. Naprawdę, to jak się jeździ tym rowerem, to jest niesamowite. To jest, to jest naprawdę taki fun. To jest to, co, to, co wyszło przypadkiem. Potrzebowałem roweru do wożenia kaszojada, a wyszedł naprawdę kosmiczny sprzęt. To jak się tym jeździ, to jest... Bardzo polecam e, spróbować e, sobie zrobić coś takiego z, z, ze starego M T B K, bo, bo tym się jeździ naprawdę niesamowicie. E, więc nieważne jakim rowerem się jeździ, e, można jeździć top szosą, można jeździć czymś takim, można jeździć jeszcze gorszym gratem, ale najważniejsza jest przyjemność z jazdy. Oczywiście, jeżeli chcemy robić super mocny trening, jeżeli chcemy się żyłować, jeżeli chcemy startować w zawodach, to jasne, będziemy musieli e, wyposażyć się w dobry sprzęt, e, sprzęt, który pozwoli nam robić trening, który nam pozwoli startować na zawodach i osiągać jakieś tam wyniki. E, można startować na zawodach i, i, i jeździć i dojeżdżać w ogonku, bo się ma słaby sprzęt, ale, ale to jest taka zabawa. E, na pewno będę sporo jeździł tym rowerem. A, i ten rower jest dużo lepszym rozwiązaniem niż rower elektryczny, niż e-bike, bo na tym rowerze zrobisz formę, na e-bike'u nie zrobisz formy, bo e-bike no, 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 no nie, nie zrobisz formy, no on jedzie sam. Dobra, to co tutaj jest tak w ogóle? Yy, jeszcze muszę go trochę sfitować. Kierownica mogłaby być trochę szersza, jest taka wąziutka, jest taka wąziutka szosowa, typowa, e, klasyk szosowy. Mogłaby być trochę szersza, ale, ale daje radę, jak ktoś sobie radzi. W ogóle geometria tego roweru to jest, to jest też jakiś kosmos. Zobaczcie, jak jest ustawiona główka, to jest, to jest historia. Główka jest tak, tu jest tak. To w ogóle Śmiesznie się tym jeździ. E, dopiero Gary Fisher zaczął wy, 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 wyciągać e, to wszystko bardziej do przodu, żeby rozsunąć koła, żeby rower był bardziej stabilny. To jest stara geometria, stara jara. Będę miał dużo, dużo zabawy e, jeżdżąc tym rowerem. E, kolorek piękny, klasyk, piękny z lat dziewięćdziesiątych. To są lata dziewięćdziesiąte. Ten rower ma ponad, ponad dwadzieścia tam parę lat. No. Więc, więc wow. E, jeździ to pięknie. Przerzut jest zmodyfikowany. Zaraz wam pokażę, jak zmodyfikowany jest ten przerzut. E, łańcuch, łańcuch to jest Campagnolo. Campagnolo na e, dziewięć rzędów i działa naprawdę wyśmienicie z napędem siedmiorzędowym. Kręci się to o tak o. No po prostu bajka. E, może będę tym jeździł na ustawki, kto wie. Zobaczymy. E, w każdym razie pokażę wam teraz, jak e, bawiłem się z przerzutką, jak przeserwisować przerzutkę Shimano Alivio, jakby ktoś miał. Z lat dziewięćdziesiątych. Lecimy. Zwykle nie wrzucam za dużo filmów z mechaniki, ale ta przerzutka to jest stara przerzutka Alivio z mojego starego M T B K, którego odświeżam. Dla tych, którzy nie wiedzą, to było kiedyś Alivio napisane. Naprawdę zainspirowała mnie do tego, żeby wam pokazać kawałek mechaniki. Chcę zrobić trochę przeszczepów ze sto pięć, zobaczymy, co uda mi się przeszczepić, ale pierwsza sprawa to jest rozmontowanie tej przerzutki. I, i ogólnie, jeżeli chodzi o, o kółeczka, to raz, że były zjedzone, ale kwestia demontażu jest, jest prosta. Mamy dwie śrubki, rozmontowujemy to, wyrzucamy kółeczka i wymieniamy na nowe. E, może uda się wymienić na te, zobaczymy. Ale chcę e, rozmontować, wymontować wózek, e, żeby sprawdzić sprężynę i demontaż tego wózka w starych e, przerzutkach nie jest taki oczywisty. W nowych mamy, mamy tą śrubkę, wykręcamy ją, wyjmujemy i jest z głowy. Tutaj mamy taką ukrytą klapkę. To jest taka ukryta klapka, którą trzeba podnieść. Zaślepka, Ugh, która jest niesamowicie trudna do wciągnięcia, która nigdy nie była wy- wymontowywana z tej przerzutki. I tutaj e, jest taka zawleczka, e, którą musimy wyjąć. A żeby ją wyjąć, to nie jest takie proste, bo musimy nacisnąć trochę w tą stronę, tak żeby grzybek, tu nic nie widać oczywiście, nie wiem po co to nagrywam, jak tu nic nie widać, może jak poświecę, E, nie wiem, czy widać coś lepiej, może gorzej, ale tam jest taki grzybek, który trzyma, który jest trzymany przez zawleczkę. I żeby przesunąć tą zawleczkę w takiej pozycji, która umożliwia jej wymontowanie, trzeba nacisnąć w tą stronę wózek, obrócić ją małym śrubokrętem w taki sposób, gdzie mamy tą, gdzie widzimy, że, że to jest otwarta, to jest taka, narysuję artystycznie, to jest taka zawleczka typu C. Proszę, pięknie. Więc musimy ją, e, tu jest jakby całość zasłonięta, musimy ją odwrócić. Co to za rysunek wyszedł? Musimy ją odwrócić w tą stronę, a później dwoma śrubokrętami wypchnąć ją w dół i dzięki temu e, zwolnimy ten grzybek, który, e, który jest mm, częścią, integralną częścią tego wózka. Kurczę, naprawdę trudno wyjaśnić, o co chodzi. E, dobrze mieć jakieś imadło, w którym możemy sobie to ścisnąć i dwoma śrubokrętami będziemy, będę musiał przepchnąć tą zawleczkę w dół. Nie pokażę tego, bo muszę sobie to podeprzeć, nie powiem czym, więc zaraz pokażę wam, jak już to rozmontuję. Dobra, udało mi się wypchnąć tą zawleczkę i ona sobie pewnie wypadła gdzieś tutaj. Jeszcze tego nie widać, ale to, o, o właśnie, teraz mogę sobie wymontować ten cały wózeczek i teraz muszę znaleźć tą zawleczkę. O, jest. Jest tutaj. I wygląda tak. Takie małe coś. Siedzi sobie w, tutaj w ten sposób i trzyma nam ten e, cały wózek w miejscu. Sprytnie ukryte. Szukałem tego bardzo długo, ale znalazłem i, i, i udało się to rozmontować. E, spróbuję zastąpić sprężynę mocniejszą. Spróbuję wrzucić te kółeczka większe. E, I tyle. Także wow, no kawałek historii, jak, jak rozmontować starą przerzutkę Alivio. Dobra, to jeszcze tą sto piątkę też pokażę. W sto piątce mamy tutaj taką śrubkę, którą wykręcamy prawie że do końca. O taką śrubkę wykręcamy i wyciągamy wózek. Zero polotu. Nie to co w starych Alivio. No i teraz spróbuję. Nie wiem, czy ta sprężyna będzie się nadawała. Jest mocniejsza, ale chyba nie wejdzie. <laughs> Nie, nie wejdzie. Nie wejdzie. Może wejdzie.
Three hours later.
Udało się. O! <laughs> To jest, to jest w tym momencie mocniejsze niż e, moja przerzutka SRAMa w przełaju. E, udało się wsadzić sprężynę ze sto piątki dla, e, d-, dla udowodnienia tym, którzy nie wierzą, tu jest, tu jest ta sprężynka z Alivio. Ta sprężyna siedzi naprawdę mocno. Trzeba było wepchnąć ją trochę na siłę. E, ręce są czerwone. Nie mogłem nagrać całego procesu, bo padały tutaj wulgarne słowa. E, ale się udało. Proszę bardzo. Shimano Alivio, która ma potężny naciąg. Będzie mocno trzymała łańcuch. Ach. I co by tu jeszcze wymienić? Jeszcze pobawię się z tą przerzutką, ale już jest dobrze. Już jest dobrze. Hmm. W sumie można było wymienić cały wózek. Bo bardzo możliwe, że się dało, ale zostawię, zostawię ten oryginalny. Nie chcę aż tak yy, no, zmieniać wyglądu tej przerzutki, bo jest fajny, jest retro.
Dobra, przerzut siedzi, kółeczka od sto pięć założone, czyli mamy kółka od sto pięć, które kręcą się dużo, dużo lepiej niż to, co było tu wcześniej. Mamy sprężynę, która sprawiła, że teraz ta przerzutka to jest łamacz palców. Trzeba uważać. I na pewno będzie dużo, dużo lepiej trzymała łańcuch na systemie jednoblatowym. Jeden blacik, mocny przerzut i lecimy.
Jak widzicie, stroi to przepięknie. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej projektów, jeżeli podobał się Wam ten projekt tego roweru, zostawiajcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, może wpadną jeszcze inne tego typu wynalazki. Dzięki za oglądanie. Czołem, hej.